Już siemano, dzisiaj zagramy na Pingwin Packu, a więc zapraszam was. A więc tak już pewnie się mogli domyślić, zmieniłem skina. Dlaczego? Tamten mi się w ogóle nie podobał. Już trochę piasku. No nie wiem czemu, po prostu brzydki był i w ogóle, no nie podobał mi się po prostu. O. Robimy chickena, żebyśmy mieli później jakieś jedzonko. Jest. Więc dobrze. Na razie widzę, że bez drzew. O, wezmę kwiatuszek, będzie barwnik. O, są jakieś drzewa. Co to jest? Ej, ona ma czerwoną taką czaszeczkę. No, mnie zabiją? Ja się boję. I tu jest, słyszę zombiaka. Mhm. Spoko. Ej, ale no za przerażające mojego. Dobra, słyszę zombie. Słyszę szkieleta, który się spalił. Ale naprawdę, co to za te cyklopsy? Mówię cyklopy. Ale co, ale podszedłem i nie zaatakował mnie. Dziwne, ale tak boję się tak podejść i zaatakować. Może w przyszłości. I właśnie to, co widzicie, to nie jest... Jak on się nazywa? To nie jest Too Many Items. To jest po prostu Recipe Mode, który pokazuje mi na przykład, jak co zrobić. To jest bardzo przydatne. Bo mówię, niektóre tutaj rzeczy, uff, bardzo trudno zrobić. Dobra, to zróbmy sobie... Ej, ja słyszę zombiaka. Denerwuje mnie trochę ta wersja Minecrafta, że nie możesz, wiecie, tak sobie przesuwać blokiem. Dobra, zróbmy jeszcze mieczyk. Słyszę jeszcze bardziej. Gdzie może być? Co to jest? Jakiś krab. Masz tyle życia? O kurde. Widzę, że ten Pingwin Pack nie powiem. O, Timbermod. O, fajne. Nie będziemy musieli się męczyć z tymi. Ten kolejny, ale chyba jeszcze większy. Tak? Czekajcie, bo się boję go. King Crab. Nie.
A ja bym nie zauważył. Bo nie zauważył mnie. Nie wiem. To nic nie dzieje na tym Pingwin Packu zbytnio. I kurde. Dobra, to z tego to będą pewnie kraby. Tutaj słyszę już dużo, dużo, dużo zombie. Nie, nie zaatakują mnie, to jest dobrze. Dobra. Właśnie, z tego <laughs> sobie muszę zmienić. Oglądałem kilka tam odcinków. Właśnie. Znaczy o pingwina. I z tego, co widziałem, jak gość grał na normalu, to ciągle dedał. Znaczy, dobra, nie ciągle, ale wkurzył się i dedał. No, wiecie, ja tam wolę. I też ja sobie z tego, co bym zmienił na easy. I tak gram, więc ja też sobie tak na razie będę grał, bo z tego, co na razie widziałem, to ja się boję na tym grać jak na razie. No ale dobra. Właśnie, <clears throat> co do lat... Znaczy, zmieniam skina jest tylko z jednego powodu. Dziwne to słowo. Że denerwował mnie. Na niektórych po prostu nie działa mi na niektórych teksturach. To mi działa na wszystkich, ale jakoś na razie wolę grać na zwyczajnym. Ja się tu boję. O. Dobra, ale teraz crafting. Dobra. Kill off. Bang, bang. Pewnie będziecie głośno słyszeć moją muzykę, znaczy myszkę. Ja to bardzo się przepraszam, no ale na razie mi ujdzie taka w przyszłości, nie wiem, gdzieś tak kupię. O właśnie. Też mam zamiar sobie zakupić nowy mikrofon, bo ten jest beznadziejny. I mam głos, jakbym miał 3 lata. Nie wiem, no nie, dobra, nie 3 lata. 8, 9. Więc no to tak. Kiedy mam kupić? Mam zamiar kupić. Dokładnie tak nie wiem, ale postaram się gdzieś przed końcem mojej szkoły. A kurde. Właśnie. Co jeżeli chodzi o... No tak, postaram się gdzieś tak przed wakacjami.
To był dziwny dźwięk. Znaczy, jeżeli chodzi o wakacje, chciałem was poinformować, że wakacje, odcinki będą się trochę słabiej przegrywać, bo ja będę przyjeżdżać do Polski. I z tego już powodu, że ja tam nie mam internetu, bo specjalnie tam, bo ja mieszkam teraz w Szwecji. No i tam będę musiał chodzić do kuzynów, do kuzynki i tam jak coś wtedy znaczy będę nagrywał tam u mnie w domu, ale żeby przesłać, no to będzie trochę gorzej, czyli na przykład będzie BAM! Będzie trochę lipa. Zaraz wam mówię. Kurde, nie lubię mieć na górze tutaj być. No sąd. Nie mamy węgla, nie mamy nic. Co jak ja tu gaj gram? Tu... Myślałem, że tu zombie. Okej, muszę ściszyć lekko muzyki. Muzykę z tego. O. Mam nadzieję, że wam nie przeszkadza muzyka z Minecrafta. Bo akurat niektóre piosenki, znaczy muzyczki z tego są fajne dość. Przynajmniej mi się podobają. Bo nie są... Kurde, noc się zbliża. Czuję deda. Nie wiem jak wy, ale ja czuję deda. Węgiel! O, może jednak nie zginiemy za szybko. Właśnie głupio, że nie mam tego właśnie... Nie mam głupio, że nie mam już nie ma w Penguin Packu tej modyfikacji z Lion King modem, bo mi się tam osiedlił. Już Creeper. Nie no. I co na taki właśnie dziwaczny dźwięk? Dobra, ja wam mówię, ja się tutaj boję. Kurde. Fuck, nawet nie wiem, który jest znaczy, wkopnę się na chwilę. Spokojnie, bo chyba coś widzicie bynajmniej lekko, ale zrobię tak na wszelki, bo ja dość dobrze widzę. Dobra.
Bo to tutaj weszliśmy. Nie, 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 ja się nie boję wejść, tylko zrobię sobie ten piacyk, abyśmy mogli sobie przypalić jedzonko, bo widzicie, za chwilę będę umierał z głodu praktycznie. No to tu. Może sobie jednak nie zbierałem tego. Czemu taki właśnie dziwaczny głos? Tak, szybciej. No właśnie. Co do tamtej serii z Mario Brosem. Jakaś... Nie wiem, czy będzie z niej kontynuacja. Bo zwiastun, no, tak, no to było tak dla zabawy. Myślałem, że fajnie się pogra, ale tak zacząłem później tak lamiłem. W ogóle ja jestem słaby w parkourze, więc nie, nie, no thanks. A więc tak, będę odcinek robił 10 po. Ja się kurde, nie wiem, o której zacząłem odcinek. Zawsze tam zapominam, bo ja nie chcę robić za długich odcinków, bo wiem, że i tak większość z was go nie pogląda do końca, bo też mam... Nie lubię oglądać odcinków z czegoś, co trwają więcej niż pół godziny. Jak dla mnie 15 minut, spoko, 15 do 17 minut. I dla mnie to już jest wystarczająco dużo. Więc dobra, idźmy powbijać expa. Czekajcie, powstawiam sobie tak, jak ja lubię zawsze. O, jeszcze te. Zjedzmy. No właśnie, ale... <laughs> Ja pierdolę. I ten dźwięk, no co to jest? Tutaj są jakieś spidery. Pajączki. Pajączki, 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 pajączki. Się ich boję. Ja już widzę tam endermany. Pajączki, które... Ile to jest tych pająków? Co? Co to jest? Co to jest? To jest to dziwne coś. O. A kysz. Ja się pytam, co to jest? No ja już jestem...
Ja się go boję. Ale dobra. Jest to hard. O kurwa, ma 60 żyć. Powaliło? Ole, on ma dźwięk beznadziejny. Gen, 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 gen. Kurde, jakie dźwięki. Prawie dead. Dwa hity. I tak za mną pewnie będzie. Czekaj, ściszę trochę. Bo mnie pewnie by zagłuszało tutaj. Tak więcej. To jest właśnie poziom. Jest to hardcore, jest to PSP Magister. Nie, a takich zombiaków też się nie boję. Ja tu nagle tam takich tysiące. To jest najgorsze. Grasz sobie, grasz i nagle cię zaatakuje takich z pięć zębiaczków. A ty bez zbroi i udajesz koksa. Tak. O fuck. Ja się tego nie lubię. U, potato. Ja nie wiem, czy zombiak. Mamy potato. Ale zdrowy potato, czy... Znaczy normalny potato? Yeah, my potato. No nie, szkielet. <sighs> Ja nienawidzę szkieletów. Uuu, zombie villager. Gin. You are the flash. Patrz teraz. Mój skill w unikaniu strzał. Las! O kurwa. Gin, gin, gin. Serio. Tylko strzałę. I tylko jedną? No tak z dwie, trzy. Co zrobił jakiś może łuk. Ja! Dobrze jest. Kurwa. Ja to kurwa widzi, kurde, widzicie? Ja pierdolę. Raz, dwa, o kur... No to jak to jest easy. Gin, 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 gin. Nie, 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 nie. O nie. Spierdalamy. Kurwa, ja się boję. Ja pierdolę. Ej, nie, ja się boję. Kurwa.
No nie! Nie bierz! No nie! Bierz ich, pomóż mi! Cykla, pomóż! Kurwa, ja się boję teraz. Teraz ja się spierdzielam do wody. Kurwa. No nie no, ja was tak bym nie zostawił, co nie? Nie zostawiłeś tak w takim momencie. Kurwa. Dobra. Czy się uda? Jest, będzie ranek. Pójdę se tam, bo widzę drzewo. Kuźle, nie mamy żadnego zbroi, nie mamy zbroi. <clears throat> Really? Ja. Kurde, ile tu jest mobów. Gdzie nie pójdę, tam jest mob. Teraz.